Wystartowała zawodowo w nowej formule, w nowych barwach i w nowej telewizji. P G N I G Superliga piłkarzy ręcznych. W Gdańsku niespodzianki być nie mogło. Pewne zwycięstwo Vive w meczu otwarcia. Julen Aginagalde graczem spotkania. Jurasik nie gra, ale wygrywa. Jurecki zmienia klub i też ma powody do radości. Za to w Głogowie mają problem. Magazyn P G N I G Superligi. Zapraszamy.
Bardzo przyjemny, bardzo fajnie, że tyle kibiców przyszło na mecz. Jest to pocieszające, że coraz więcej fanów ma piłka ręczna. Oczywiście no, nie łudzę się, tutaj większość przyszła na Vive Kielce, ale jest bardzo fajna atmosfera.
Tak pada pierwsza bramka w tym spotkaniu. Krzysztof Lijewski ponownie teraz bardzo ładnie do Aginagalde. No on takich sytuacji nie zwykł marnować.
Damian Kostrzewa przed szansą, no ten doświadczony zawodnik musiał wykorzystać.
Zrobiliśmy dużo, dużo rotacji w naszym zespole, ośmiu, ośmiu nowych, siedmiu nowych zawodników.
Stoimy, gra i piłka chodzi po obwodzie i nagle, okej, teraz zaczynamy zagrywkę i teraz dopiero przyspieszamy. Spokojnie, pierw popracujcie sobie, rozciągnijcie i spokojnie. I zacznijcie wtedy dopiero coś grać, tak?
To są fajni chłopcy i młodzi i, i dalej będziemy e, taką naszą filozofią szli i wszystko zrobimy, żeby e, ich rozwój był planowy.
No i proszę, proszę, wielkie brawa dla Artura Chmielińskiego. Grabkowski bardzo ładnie pod poprzeczkę. Czy jeszcze zdążą? Rzuca Kostrzewa i trafia.
Zespół Gdańska dzisiaj bardzo dobrze się prezentuje i wydaje mi się, że z tym otwarciem ligi zawodowej, zatem mam nadzieję, że idzie jakość.
Jurkiewicz do Lijewskiego, świetnie, wyczyszczoną miał pozycję. Grabkowski do Tobiasa Reichmana, ten spojrzał jeszcze na linię. Ile jeszcze ma miejsca do zrobienia jakiegoś kroczku?
Myślę, że graliśmy dobrze w obronie, szczególnie na początku drugiej połowy, odskoczyliśmy potem na kilka bramek i już potem była kontrola meczu.
Troszeczkę widać było, sparaliżował ich strach i to, to wielkie vive, magia, magia tego wielkiego, wielkiego klubu jednak zadziałała i dużo czasu zespół potrzebował, aby zacząć grać przynajmniej przyzwoicie, bo o dobrym graniu dzisiaj nie mogę niestety nic powiedzieć.
Troszkę nie wierzyliśmy w swoje możliwości, wiadomo, jakim zespołem są Kielce, ale tutaj my nie byliśmy pod presją, my mieliśmy zagrać najlepiej to, co potrafimy, a mimo wszystko ten strach nas troszkę sparaliżował.
Po spotkaniach transmitowanych na antenie N C plus mogą Państwo na fanpage'u Kanał Plus Sport na Facebooku wybierać gracza meczu. W Gdańsku nasi widzowie postawili na Julena Aguinagalde. Przed pierwszym meczem nowego sezonu w Puławach zastanawiano się nad dwoma rzeczami. Po pierwsze, gdzie zamieszka nowy zawodnik Azotów Bartosz Jurecki, który długo szukał w nowym mieście mieszkania.
Znalazł. Chwalił się, że znalazł tutaj gdzieś w samym centrum, więc ma blisko na halę, na treningi, zadowolony jest.
Po drugie, jak sprawić, żeby w klubowej gablotce dyplomy za trzecie miejsce Mistrzostw Polski zastąpiły nagrody za inne pozycje medalowe.
No, w poprzednich latach można powiedzieć, że zmienialiśmy tych zawodników co chwilę, prawda? Odchodziło ośmiu, przychodziło siedmiu. W tym, w tym sezonie tak naprawdę nie zmieniliśmy, można powiedzieć, zespołu.
Stabilizacja składu ma być jednym z głównych atutów zespołu Marcina Kurowskiego.
Zajęliśmy dwa razy pod rząd trzecie miejsce. Naturalną koleją rzeczy jest próbować powalczyć bardziej zdecydowanie z Płockiem.
Myślę, że tutaj w tym roku będziemy tutaj bardzo mocnym zagrożeniem dla zespołu z Płocka.
Tak wysoko jeszcze nie mierzą w Piotrkowie, ale beniaminek rozgrywek nie zamierza być tylko ligową ciekawostką.
Może uda się nawet zagrać w playoffach. Jeżeli będziemy dobrze grać, są mecze o trzy punkty, to na pewno będą ważne mecze. No myślę, że nie może nas skreślać.
Pierwsze zderzenie z superligową rzeczywistością nie było dla gości najprzyjemniejsze. Zwłaszcza dla Szymona Wojnowskiego, który już po trzydziestu sekundach gry i starciu z Rafałem Przybylskim musiał udać się na badanie do szpitala. Strata doświadczonego rozgrywającego nie pomogła innym zawodnikom Piotrkowianina. Pierwsza połowa to dominacja gospodarzy, którzy sporo bramek zdobyli po kontratakach. Kibice oklaskiwali też pierwsze trafienia Bartosza Jureckiego w nowym zespole. Przy wyniku dwadzieścia jeden do ośmiu dla gospodarzy do przerwy swoich sił na parkiecie próbował czternastomiesięczny syn Jana Sobola. Po zmianie stron grę zespołu z Puław długo prowadził dwudziestoletni Bartosz Kowalczyk, który zakończył spotkanie z dwoma bramkami. W ekipie gości na pochwałę zasłużyli skrzydłowi Piotr Swad i Mateusz Góralski oraz zmiennik Szymona Wojnowskiego, Stanisław Makowiejew, autor pięciu trafień.
Więcej byśmy mieli tutaj manewru z Szymonem, bo może grać praktycznie na każdym rozegraniu. Jego zabrakło dzisiaj.
Piotrkowianinowi zabrakło też trafień z drugiej linii, ale dwa razy w taki sposób Walentina Koszowego pokonał Sebastian Iskra. Po rocznym wypożyczeniu do pierwszoligowej Ostrowi w Azotach znowu zagrał Krzysztof Łyżwa.
Wróciłem do Ostrowa na rok, żeby się odbudować psychicznie, fizycznie, żeby wróciła ta pewność siebie, żeby wróciła pewność w graniu, bo dwa lata, dwa lata temu no, miałem dużego pecha, bo miałem dwie poważne kontuzje i brakowało mi gry.
W meczu z zespołem z Piotrkowa Łyżwa zdobył trzy bramki i pokazał, że może być istotnym elementem rotacji drugiej linii Puławian. Azoty wygrały z Piotrkowianinem trzydzieści cztery dwadzieścia cztery. Po meczu najdłużej do zdjęć pozował Bartosz Jurecki, który potwierdził, że problem mieszkaniowy to już przeszłość.
Nawet w radiu o tym mówili. Nie, już mieszkanie mam, już mam gdzie mieszkać, więc nie ma problemu. Zostałem bardzo, bardzo dobrze przyjęty przez, przez wszystkich, naprawdę, przez całe miasto, przez drużynę i, i, i wszystkich kibiców.
W Puławach fani są z tych, którzy nie tylko biorą, ale potrafią też coś dać. Znalazła się więc nagroda za udany debiut.
Nie wiem, czy nagroda, to chyba takie e, przywitanie. Nie wiem, czy tak każdy zawodnik dostaje. Dostałem dwie reklamówki słodyczy. E, będę musiał po, na pewno podzielić się z chłopakami, bo jest za dużo tego, a sam bym nie chciał wszystkiego zjeść.
Zatem wałówka na wtorkowy wyjazd do Szczecina gotowa była już w piątek. Ważny moment meczu w Głogowie. Bramkę zdobywa Kamil Sadowski, a Chrobry prowadzi z Gwardią Opole jeden do zera. Moment ważny, bo to jedyne prowadzenie gospodarzy. Później było już tylko gorzej. Jarosław Cieślikowski o czas poprosił już w czwartej minucie. Było jeden do czterech.
Wiedziałem, że będą w drużynie spore emocje, nie wiedziałem, że to będą takie negatywne emocje.
Sporo negatywnych emocji, ale też braku pomysłu na pokonanie Adama Malchera. Doświadczony bramkarz został bohaterem Gwardii Opole.
Nie tylko ja, ale cały zespół zagrał bardzo dobrze. Chłopaki pomagali w obronie. Z tego mi się łatwiej te piłki odbijały.
Zespołowość Gwardii chwalili wszyscy. To ma być atut tego młodego zespołu.
Wydaje mi się, że my zagraliśmy dzisiaj bardzo dobrze w obronie. Graliśmy zespołowo, jeden drugiemu pomagał i tak samo Adamowi dzisiaj obrona pomagała. Zmuszała rzucających do takich rzutów tam, tam gdzie sobie ustaliliśmy.
Chyba ich tak troszeczkę można powiedzieć, tak zabiegaliśmy, bo, bo widać było, że, że, że Głogów gdzieś tam oddychał rękawami, jak to się mówi, w pewnym momencie, a taki był nasz plan, żeby troszeczkę pobiegać i jak widać udało nam się.
Dla Chrobrego inauguracja ligi okazała się smutna. Po odejściu Tomasza Rosińskiego i Bartosza Jureckiego w Głogowie mogą mieć problem.
Takie jest życie, no ja nie miałem na to wpływu, to jest e, e, sytuacja, w której ktoś albo kończy karierę, albo wybiera lepsze warunki.
Smutny ton w głosie trenera zrozumiały. Chrobry Gwardia dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem. Na mecz Mebli Wójcik Elbląg z Orlenem Wisłą Płock warto było przyjść wcześniej niż zwykle. Na przykład po to, by spokojnie policzyć przedstawicieli Płockiej Szkoły Bramkarzy. Grający Bartosz Dudek, nie grający Artur Góral, grający Adrian Fiodor. Trzech.
Dwóch przedstawicieli miała za to wrocławska szkoła trenerów. Jacek Będzikowski debiutował na ławce gospodarzy, a Piotr Przybecki po raz pierwszy grał o punkty jako trener gości. Kibice mogli przypomnieć sobie także postaci długo niewidzianego w Superlidze Daniela Żółtaka oraz w ogóle w niej niewidzianego Tomasza Gębali. Oby gra się panom kleiła. Na papierze faworytem spotkania była Wisła, ale żeby wypracować pozycję do rzutu, musiała długo malować parkiet podaniami w poprzek boiska. Nafciarze rozpoczęli od prowadzenia trzy do zera, ale meblarze błyskawicznie odrobili straty. Na trzy do trzech trafił Piotr Adamczak. Po krótkiej przerwie na wizytę w Buenos Aires goście wywalczyli dwubramkowe prowadzenie. Sime Ivic trafił do siatki meblarzy, oddając rzut przez całe boisko. Do końca pierwszej połowy mecz był bardzo wyrównany. O jednobramkowym prowadzeniu Wisły zdecydowało trafienie Michała Daszka. Po przerwie niewiele się zmieniło. Trener Przybecki domagał się lepszej obrony, osobiście prezentując możliwe warianty. Jego zawodnicy musieli je tylko zastosować. Łatwo powiedzieć, wykonać trudniej. W ataku także nafciarzom nie szło. Sprowadzony z Porto lewy rozgrywający Gilberto Duarte zdobył w meczu tylko jedną bramkę. Z kolei środkowy Dmitrij Żytnikow nie był lepszy. On także zakończył mecz z jednym trafieniem. Kwadrans przed końcem spotkania meblarze doprowadzili do remisu po dwadzieścia jeden. W końcówce gospodarzom zabrakło siły doświadczenia. Co znaczy doświadczenie? Oto materiał wyjaśniający. Bohaterem Adam Wiśniewski. Dwie kolejne bramki Michała Daszka przesądziły o wyniku. Elblążanie mogli jeszcze zmniejszyć straty, ale po świetnej interwencji Adriana Fiodora i rzucie przez całe boisko Michała Turza piłka odbiła się od słupka. Orlen Wisła wygrała w Elblągu dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery.
Do pięćdziesiątej pierwszej minuty wynik był remisowy, później Wisła miała więcej alternatyw i przede wszystkim siły i doświadczonych zawodników, którzy już na parkiecie międzynarodowym potrafili niejedno zrobić.
W drugiej połowie musieliśmy troszeczkę zmienić szyki obronne i naprawdę zagrać bardziej agresywnie i, i to my spowodowaliśmy błędy przeciwnika i udało nam się skontrować.
Spodziewaliśmy się, że i Wisła będzie silniejsza fizycznie. Na samym początku już wypadł nam Piotrek Adamczak. No i ciężko było bez lewej ręki pograć, ale jak najbardziej na plus. Dopiero się uczymy tej Superligi, więc w kolejnych meczach będzie coraz lepiej.
Zaraz wielu ekspertów powie, że po takiej grze z Płockiem będzie stać nas na dużo, ale spokojnie, nie możemy popadać w hura optymizm.
Do przepisów gry w piłkę ręczną weszła niedawno niebieska kartka. Na turnieju Super Globe w Katarze dostał ją Mikael Hansen, który w ćwierćfinale w ten sposób faulował rywala.
Był to bardzo brutalny faul, który mógł spowodować bardzo poważną kontuzję. Zgadzam się z decyzją sędziów.
No właśnie, ale w zasadzie o co chodzi z tą niebieską kartką?
Powiem szczerze, że nie wiem, bo nie, nie, nie miałem czasu w ogóle, nie, nie, nie czytałem jeszcze tych, tego regulaminu.
Niebieska, z tego co, z tego co pamiętam, jest opisem i degraduje zawodnika na jeden mecz. Nie wiem, czy dobrze odpowiedziałem, ale tak mi się wydaje. A czerwona to z degradacji, powiedzmy, trzy kary dwuminutowe.
Jeżeli zawodnik dostanie niebieską kartkę, to jest minimum zawieszony na dwa kolejne mecze.
Praktycznie według mnie to jest to samo. No.
Czerwona kartka to jest czerwona kartka, no wiadomo, a niebieska to jeszcze gorsza niż czerwona.
Eee, po niebieskiej kartce zawodnik teraz to dostał Hansen ostatnio za brutalny faul. W ostatniej minucie chyba to było? Czy nie było, nie było, na początku meczu to było. Eee, no i dostał stop od razu na jeden mecz.
A czerwona kartka nie?
No, ta musi być w ostatniej minucie.
Wytnijcie to panowie, dajcie mi spokój.
Kartka czerwona koleżanki jest dyskwalifikacją zawodnika, która odsuwa go w danym spotkaniu już do końca tego meczu. I jest to usunięcie zawodnika z boiska. Natomiast kartka niebieska jest to kartka, jest to kara dyskwalifikacji, która zarówno odsuwa zawodnika w danym meczu do jego końca i powoduje to, że ten zawodnik minimum jeden mecz ma absencji z powodu jego zachowania na boisku.
Marek Motyczyński, nowy trener K P R-u Legionowo, na stanowisku zastąpił Roberta Lisa. Pod jego wodzą drużyna skończyła poprzedni sezon na szóstym miejscu.
Najlepiej jakbyśmy powtórzyli ten sam, ten, ten sam, zajęli to same miejsce, albo i lepiej, a jak będzie jedno, dwa, dwa oczka niżej, to, to tak samo będę zadowolony.
Motyczyński w przeszłości pracował między innymi we Francji. Spędził tam siedemnaście lat. Czy Legionowo kiedyś będzie mogło grać po francusku?
No pewnie, że tak. Będziemy starać się grać. Francuzi się uczyli od Polaków, to, to teraz trzeba przenieść trochę z podwórka francuskiego na, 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 na teren Polski jakieś rozwiązania, które spowodują, że, że te ekipy będą się rozwijać.
Uczyć nowych ról muszą się w Szczecinie. Wciąż zawodnicy Michal Bruna i Wojciech Zydroń. To od tego sezonu również trenerzy Pogoni. Jak ta współpraca się układa? Jak ona funkcjonuje?
Na razie dobrze.
Jak sobie ustaliliście podział obowiązków? Kto jest za co odpowiedzialny?
Pół na pół.
Czy trener Wojciech Zydroń ma czasami pretensje do zawodnika Wojciecha Zydronia?
Oczywiście, że tak. No, gdybym ich nie miał, no to, to, e, to byłoby złe, prawda? Bo e, nigdy nie jest tak na boisku, żeby, żeby nie mogło być lepiej, a, a jeżeli robię rzeczy głupie, tak, no to oczywiście też pukam się w czoło i, i mam do siebie pretensje.
Po inauguracji sezonu w Legionowie w Szczecinie nikt nie mógł być zadowolony. Portowcy przegrali wysoko i zasłużenie dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu. Gospodarze rządzili od pierwszej minuty. Tradycyjnie skuteczny był Witali Titow. W całym meczu prawo rozgrywający K P R-u rzucił dziesięć bramek. Takie akcje gości, jak ta zakończona bramką Mateusza Zaręby, były rzadkością.
Przegraliśmy pierwszą połową, tak? Do pierwsza połowa skończyła się siedmioma bramkami dla drużyny z Legionowa. Troszkę ją przespaliśmy, za mało agresywnie w obronie, bramka nam za dużo też nie pomogła.
W drugiej połowie zespół dwóch trenerów próbował coś zmienić. Goście zaczęli grać inaczej w obronie, ale takich łatwych bramek dzięki temu było niewiele.
Mam nadzieję, że to pierwszy i ostatni mecz w takim sezonie i ten mecz musimy gdzieś tam jednak w głowach zapamiętać, jak wyszliśmy w tej pierwszej połowie, że troszkę daliśmy ciała i, i następny mecz od samego początku trzeba bardzo mocno agresywno, agresywnie w obronie.
Legionowo mecz skończyło w swoim stylu, czyli efektowną wrzutką. W podwarszawskiej miejscowości mogą być zadowoleni. Sezon zaczęli od trzech punktów.
Byliśmy y, przygotowani na, na Szczecin, bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz, byliśmy bardzo, bardzo zmobilizowani. Każdy z zawodników dał z siebie maksa dzisiaj. No i wynik jest jaki jest, bardzo się cieszymy z, z, ze zwycięstwa.
Na koniec wróćmy jeszcze do byłego trenera Legionowa, zarazem eksperta N C plus, Roberta Lisa.
Ja osobiście bardzo miło wspominam Roberta. Bardzo, bardzo dobrze mi się współpracowało z nim. Dużo, dużo mnie osobiście nauczył. Eee, czy, czy no, nie wiem, czy mogę <laughs> mówić coś więcej, bo nie ma Roberta, tak, z nami, no, więc, więc bardzo go serdecznie pozdrawiam w każdym razie.
Do pozdrowień się dołączamy, a K P R-owi gratulujemy. Imponujący początek. W poprzednim sezonie Stal Mielec i M M T S Kwidzyn dzieliło w tabeli aż dziesięć pozycji. Jednak w meczu rozegranym w Mielcu miejscowi triumfowali trzydzieści jeden dwadzieścia trzy. O powtórzenie takiego wyniku w pierwszej kolejce tegorocznych rozgrywek było trudno. M M T S ma ambitne plany i chce pokazać pełnię możliwości.
Pomimo tego, że w zeszłym sezonie zajęliśmy czwarte miejsce, a tak naprawdę niedużo nam zabrakło do brązowego medalu, to uważam, że w tej grze naszej do poprawienia jeszcze jest sporo elementów.
Z kolei Stal na razie cieszy się z tego, że piłka ręczna w Mielcu przetrwała burzliwe lato.
Cieszę się, że udało się skompletować skład szesnastu zawodników, i, e, którzy są przygotowani i gotowi do gry.
Początek meczu Stali z M M T S-em był niemrawy. Oba zespoły myliły się w ataku. Na pierwszą bramkę trzeba było czekać do czwartej minuty. Wtedy rzut karny po faulu na Pawle Gędzie wykorzystał Mateusz Seroka.
Ogółem w meczu M M T S wywalczył dziewięć karnych, wykorzystał siedem, natomiast Stal zamieniła na bramkę tylko jedną z czterech siódemek. Po przerwie, o którą poprosił trener Łukasz Rybak, tracący do rywali trzy bramki gospodarze szybko i z nawiązką odrobili straty. Po szybkiej akcji zakończonej trafieniem Piotra Kępy Stal prowadziła siedem do sześciu. Pierwsza połowa zakończyła się remisem, w drugiej ważne piłki odbijał Krzysztof Szczecina i stopniowo przewagę osiągał M M T S. Kwidzynianie wykorzystywali błędy Mielczan i kończyli kontry łatwymi bramkami.
Pociągnęliśmy trochę, no. Pociągnęliśmy kontrę, pociągnęliśmy w obronie, pociągnęliśmy w bramce. No jak to zatrybił u nas, no to odskoczyliśmy na pięć sześć bramek.
Możemy mieć pretensje tylko do siebie, bo zagraliśmy w drugiej połowie nieskutecznie w ataku pozycyjnym przede wszystkim, no i, no i nie tak dobrze jak w pierwszej połowie w obronie.
Stal Mielec przegrała z M M T S-em Kwidzyn dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem. Przed meczem Górnika Zabrze z Zagłębiem Lubin w hali był jeden szczególnie zdenerwowany człowiek.
Dużo nerwów z mojej strony na pewno przed meczem. Dzisiaj cały dzień chodziłem nabuzowany i, i już przed samym meczem gdzieś tam ta serce gdzieś mi waliło z dwieście razy chyba na minutę.
Dla Mariusza Jurasika był to pierwszy oficjalny mecz w roli tylko trenera Górnika. Teraz będzie mógł pomóc drużynie zza linii. O wejściu na boisko nie ma mowy.
Tęsknić będę do końca życia, to robiłem to przez pół życia, przez dwadzieścia lat i, i zawsze będę tęsknił za boiskiem, aczkolwiek no wiadomo, że kiedyś trzeba powiedzieć koniec i, i zacząć jakiś nowy etap w życiu.
Sportowa rzeczywistość trójkolorowych w piątkowym spotkaniu wyglądała lepiej niż gości z Lubina. Skutecznie grał Marek Daćko, a zawodnicy trenera Pawła Nocha od początku meczu musieli gonić wynik.
Na prawe rozegranie, chociaż na prawe skrzydło. Ty na lewej połówce zagrasz do Łukasza.
Źle weszliśmy początek pierwszej połowy, pierwsze dziesięć minut. Przegrywaliśmy bodajże czteroma albo pięcioma bramkami.
Gospodarze grali bez kontuzjowanego kapitana Adriana Niedośpiała, ale jeśli ma się w kadrze takiego zawodnika jak Bartłomiej Tomczak, to o lewe skrzydło kibice mogą być spokojni. Tomczak zdobył osiem bramek. Ale nie wszystko działało u gospodarzy tak dobrze. Co było nie tak?
Przede wszystkim rzuty. Elementy rzutowe, tak, bo skuteczność mieliśmy tragiczną w pierwszej połowie. Z wszystkich pozycji praktycznie, no może poza Markiem Daćko.
Dlatego do przerwy był remis po dwanaście. Nie wiemy, co trenerzy mówili w szatni, ale skuteczniejszy komunikat wysłał swoim zawodnikom Mariusz Jurasik. W drugiej połowie gospodarze szybko wypracowali przewagę siedemnaście dwanaście.
Zaważył początek drugiej połowy. Kilka niecelnych rzutów, dostaliśmy szybkie kontry, chłopaki z Zabrza odjechali na cztery bramki.
W szatni sobie powiedzieliśmy, żebyśmy drugiej połowy tak samo nie zaczęli. Niestety nam się nie, to nie udało.
Na ławce Górnika pojawił się luz, który trener Jurasik próbował przenieść na boisko.
Przecież, przecież ja cię nie opieprzam. Chłopak, ja cię nie opieprzam.
W Zabrzu znacznie zmieniła się przed tym sezonem kadra zespołu. Za prawą połówkę rozegrania ma odpowiadać Holender Iso Sluiters. Oto jego jedyny gol w spotkaniu z Zagłębiem.
I feel really good. Uh, it's nice to have uh, Katowice somewhere and Gliwice.
Świetnie się tu czuję, fajnie, że w pobliżu są tak duże miasta jak Katowice czy Gliwice.
Uh, uh, you have a lot of big cities there close, so uh, I want to visit uh, a little bit of Poland this uh, this weeks.
Chętnie je odwiedzę, bo chciałbym trochę poznać Polskę.
W bramce gospodarzy dobrze spisywał się inny nowy człowiek w składzie, Martin Galia.
Mamy dwa punkty, wszystko, było, wszystko nie było w porządku, ale jesteśmy szczęśliwi.
Panie Martinie, za mecz z Miedziowymi macie nie dwa, a trzy punkty. Górnik Zagłębie trzydzieści jeden dwadzieścia trzy. To komplet wyników pierwszej kolejki. Tylko w trzech meczach wygrywali gospodarze. Na pochwałę mimo porażki zasługują Meble Wójcik. W Elblągu Beniaminek dzielnie walczył z wicemistrzem Polski z Płocka. Największą niespodzianką jest porażka Chrobrego. Vive i K P R. Te dwie drużyny z grupy granatowej wygrały za trzy punkty. Liderem zostali Kielczanie. Za trzy wygrywali też w grupie pomarańczowej. Tu na pierwszych dwóch miejscach Azoty i Górnik. Druga kolejka startuje już w poniedziałek. My zwracamy szczególną uwagę na wtorkowy mecz w Szczecinie i środowy w Zabrzu. Te dwa spotkania będziemy transmitować w Kanal Plus Sport. Zarówno we wtorek w Szczecinie, jak i w środę w Zabrzu zapraszamy od osiemnastej piętnaście. Początek obu meczów o osiemnastej trzydzieści. W piątek magazyn podsumowujący drugą kolejkę.
Ty przed, przed poprzednim sezonem Ligi Mistrzów mówiłeś, że te zmiany, które E H F wprowadza, nie za bardzo ci się podobają. Wygraliście te rozgrywki. Teraz Superliga też się zmieniła. Jak ci się te rozgrywki podobają w tej nowej odsłonie? Bo słyszałeś o zmianach.
No, tutaj?
Tak.
Nie.
Nie słyszałeś nic o zmianach?
Nie, naprawdę nie.
Proszę Państwa, pierwszy człowiek, który nie wie, jak w tym roku będą wyglądały rozgrywki. Urosz, w takim razie polecam ci, żebyś zbriefował się z kolegami, pogadamy następnym razem. Dzięki wielkie.
Dobra, dziękuję bardzo. Nie, naprawdę.
Czy ty wiesz, w jakiej grupie gra Wybrzeże Gdańsk? Czy to jest ta grupa granatowa, czy, <laughs> czy pomarańczowa?
E, oczywiście mamy e, u siebie, mamy zespół Piotr.
Ale ja nie pytam cię, kogo macie, bo to, to już za dużo by było. <laughs> Ale czy wiesz, jaki jest kolor grupy?
No to jest nieistotne.